Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. W trakcie II wojny światowej jednym z najbardziej rozpoznawalnych samolotów bojowych stał się szturmowiec Ił-2. Samolot miał wiele zalet i trochę wad, które w oczach jego krytyków uczyniły go latającą trumną, co nie zmieniało faktu, że był wykorzystywany na dużą skalę i niejednokrotnie był wykorzystywany z dużym powodzeniem. Nie tylko przez lotnictwo radzieckie, ale także przez siły powietrzne państw, które później weszły w skład bloku wschodniego, w tym także przez polskie lotnictwo wojskowe. Dzisiaj jednak nie o słynnym Ile, a o jego mentalnym następcy, czyli Iljuszynie 102. Samolot ten został po raz pierwszy zaprezentowany w 1991 roku i nawiązywał swoją konstrukcją w znacznym stopniu do opracowanego w latach 50. samolotu szturmowego Ił-40. Problemem Iła-40 było nieefektywne i niezbyt efektowne uzbrojenie. Otóż okazywało się, że po oddaniu strzału gazy wylotowe z luf dostawały się do chwytu powietrza prowadzącego do silnika, no i te gazy wylotowe z broni, które pojawiały się w silniku, odbijały się bardzo negatywnie na pracy jednostki napędowej. W tych warunkach po zbudowaniu kilku egzemplarzy w ramach serii informacyjnej oraz maszyn prototypowych produkcja została wstrzymana. Jednocześnie po kilku latach od przerwania prac nad Iłem-40 sukcesy na polu budowy samolotów szturmowych zaczął odnosić konkurent Iljuszyna, czyli biuro konstrukcyjne Suchoja, które nie tylko przejęło część personelu zajmującego się pracami wcześniej nad samolotem Ił-40, ale także zyskało duże poparcie ze strony władz wojskowych, dlatego też gdy w latach 60. pod wpływem doświadczeń z Wietnamu, a także wojen stoczonych na Bliskim Wschodzie, zaprezentowano nowy projekt samolotu szturmowego opracowanego przez Iljuszyna i był to samolot Ił-42, który był głęboką modernizacją Iła-40, to nikt nie był nim zainteresowany. W kolejnych latach sytuacja ulegała tylko pogorszeniu, także ostatecznie firma po cichu musiała kontynuować pracę nad stworzeniem własnego samolotu szturmowego, który opracowywano mniej więcej w tym samym czasie co konkurencyjną maszynę, która z czasem stała się znana jako Su-25. Nowa maszyna otrzymała nazwę Ił-102 i stanowiła z kolei rozwinięcie Iła-42, który został odrzucony w 1969 roku razem z Jakiem 25 LS i MiGiem 21 LS. W porównaniu do Iła-42 nowy samolot miał zmodyfikowany kształt przedniej części kadłuba.
a konstrukcja kokpitu zapewniała lepszy widok do przodu i do tyłu. Samolot miał również mocniejsze silniki i znacznie silniejsze uzbrojenie, które pozwalało na niszczenie większości celów naziemnych. Jednocześnie w Ile 102 zastosowano dość nietypowe rozwiązanie. Rozwiązaniem tym było umieszczenie stanowiska tylnego strzelca, zupełnie tak jak w produkowanych podczas wojny i bezpośrednio po jej zakończeniu samolotach szturmowych Ił-2 oraz Ił-10. Pod względem konstrukcji samolot Ił-40 nie różnił się znacząco od swojego młodszego brata. W samolocie zastosowano po prostu nowocześniejsze materiały, a także lepsze wyposażenie, które zwiększało szanse załogi na uratowanie się w przypadku awarii czy katastrofy. Na przykład uniwersalne fotele katapultowe K36L dla pilota i K36L-102 dla strzelca tylnego, które pozwalały na opuszczenie pokładu samolotu zarówno podczas ruchu w całym zakresie prędkości, jak również na postoju. Już pobieżny rzut oka na samolot Ił-102 pozwala na stwierdzenie, że względem opracowanego wiele lat wcześniej Iła-42 zmieniła się także budowa podwozia głównego, którego przerobienie pozwoliło wygospodarować miejsce na dodatkowe węzły podwieszenia umieszczone pod skrzydłami. Samolot miał także nowy układ aerodynamiczny skrzydeł. Również pod względem opancerzenia wprowadzono znaczące zmiany. Dotychczas cała konstrukcja samolotów szturmowych Iljuszyna była opancerzona w mniejszym lub większym stopniu. Stąd chociażby w przypadku Iła-2 stosowano nazwę latający czołg. Jednakże w przypadku samolotu Ił-102 zdecydowano się na przyjęcie innego rozwiązania. Zamiast stosowanego dotychczas sposobu opancerzono tylko najważniejsze elementy samolotu. Opancerzono więc kokpity, silniki oraz układ paliwowy. Zbiorniki paliwa nie posiadały żadnego opancerzenia, zostały natomiast umieszczone w centralnej części kadłuba, co zdaniem konstruktorów miało zapewnić im ochronę na wypadek ostrzału. Osłaniały je m.in. silniki, a także inne elementy konstrukcyjne. Prace nad samolotem Ił-102 przebiegały bardzo powoli. Wynikało to z kilku kwestii. Po pierwsze, postępujący brak funduszy, gdyż samolot nie był rozwijany na zamówienie władz państwowych i od samego początku pozostawał elementem działań prowadzonych zupełnie niezależnie przez wytwórnię. Władze państwowe uważały, że działania podejmowane przez wytwórnię są kompletnie niepotrzebnym rozpraszaniem dość ograniczonych w tym czasie sił i środków na niepotrzebne imprezy dodatkowe. Jednocześnie w tym czasie główny nacisk władze kładły na dokończenie budowy samolotu Su-25, jednakże na początku 1982 roku wytwórni Iljuszyn udało się wygospodarować środki, które pozwoliły na dokończenie budowy prototypu Iła-102. W dniu 20 stycznia Maszyna została zaprezentowana dowódcy radzieckiego lotnictwa, który po cichu starał się wspierać projekt. Podobne stanowisko prezentowało ministerstwo odpowiedzialne za rozwój radzieckiego przemysłu lotniczego. Natomiast Ministerstwo Obrony, kierowane w tym czasie przez Ustinowa, prezentowało bardzo negatywny stosunek do całego projektu. Inżynierowie odpowiedzialni za budowę samolotów Ił-102 zostali oskarżeni o prowadzenie niepotrzebnej działalności amatorskiej. Pomimo negatywnej opinii ministerstwa, wytwórnia po cichu kontynuowała prowadzenie prac nad Iłem. Samolot oblatano 25 września 1982 roku. Wówczas za sterami Iła-102 zasiadł pilot doświadczalny Bliźniuk. W sumie w latach 1982-1984 wykonano na nim 250 lotów, podczas których nie doszło do ani jednej awarii czy uszkodzenia systemów pokładowych. Samolot podczas testów wykazywał się dobrymi właściwościami lotno-pilotażowymi, np. dobrą zwrotnością, a jego minimalny promień skrętu wynosił zaledwie 400 metrów. Doniesienia o tych pracach zaczęły docierać do władz wojskowych, które nawet nie chciały słuchać, że samolot ma swoje zalety i że może by warto było dać mu chociaż jedną szansę. W 1984 roku samolot przeniesiono na lotnisko w Żukowskim, gdzie znajdował się Centralny Instytut Aerohydrodynamiki. Na jego terenie znajdował się hangar wykorzystywany przez wytwórnię Iljuszyna, gdzie zamknięto prototyp i generalnie tak miała zakończyć się historia samolotu. Gdyby nie to, że położenie międzynarodowe i wewnętrzne Związku Radzieckiego w latach 80. ulegało szybkiemu pogorszeniu, a w jego miejsce na początku lat 90. powstała Federacja Rosyjska, która również, zwłaszcza początkowo, znajdowała się w stanie permanentnego kryzysu. W 1991 roku podczas pokazów lotniczych w Moskwie ktoś wpadł na pomysł, aby wyciągnąć Iła-102 z hangaru i postawić na płycie moskiewskiego lotniska. Takie rozwiązanie wywołało spore zaskoczenie, ale samolot stał się natychmiast prawdziwą gwiazdą moskiewskich pokazów. Wprawdzie wielu naśmiewało się z umieszczenia tylnego stanowiska ogniowego obsługiwanego przez strzelca, ale poza tym jedynym kontrowersyjnym rozwiązaniem samolot był bardzo ciekawą i całkiem nowoczesną jak na Związek Radziecki konstrukcją. Jego parametry były nie gorsze niż w przypadku konkurencyjnego samolotu Su-25, który ostatecznie wszedł do produkcji seryjnej i obecnie wykorzystywany jest przez wiele państw świata.
Chociażby podczas wojny na Ukrainie, gdzie na Su-25 latają obie strony konfliktu. Wracając jeszcze do głównego wątku, samolot szturmowy Ił-102 miał 17,5 metra długości, 16,9 metra rozpiętości i maksymalną masę startową około 22 ton. Łączna masa przenoszonych środków bojowych była często podawana jako około 7 ton, chociaż pojawiają się także opracowania, z których wynika, że było to znacznie więcej. Spotkałem się z wartością 7,5 tony, spotkałem się z rosyjskimi opracowaniami, które sugerują, że to było 8 ton. No i to jest całkowita przesada. Natomiast najdokładniejsze opracowania, oparte bardzo często na dokumentacji fabrycznej tego samolotu, wskazują, że było to dokładnie 7200 kg. Uzbrojenie dodatkowe czy uzbrojenie podwieszane mogło być umieszczone zarówno na 6 pylonach podskrzydłowych, jak również w 8 komorach bombowych. Dwie komory bombowe były umieszczone w kadłubie, a 6 po 3 po każdej ze stron w skrzydłach. Napęd zapewniały dwa silniki turboodrzutowe Klimow RD-33I, zapewniające prędkość maksymalną 950 km na godzinę oraz zasięg 3000 km. Zasięg operacyjny z uzbrojeniem wynosił jednak tylko 400, w porywach 500 km. Podstawowym uzbrojeniem strzeleckim samolotu było dwulufowe działko kalibru 30 mm z przodu pod kadłubem i ono miało zapas około 500 pocisków, a także dwulufowe działko kalibru 23 mm umieszczone w zdalnie sterowanym stanowisku na ogonie, które obsługiwał tylny strzelec, który siedział w kadłubie, nie w ogonie. Tym stanowiskiem po prostu z swojego miejsca pracy kierował. Tutaj największym problemem był zapas amunicji, który oddano mu do dyspozycji, bo było to tylko 60 pocisków. No to się chłopak nie nastrzelał. Tak czy inaczej, po wykonaniu 367 lotów i spędzeniu w powietrzu około 249 godzin, prototyp Iła-102 został 29 grudnia 1987 roku na stałe uziemiony. Podobno maszyna była jeszcze przez wiele lat prezentowana na różnych wystawach statycznych, no i podobno Związek Radziecki próbował uzyskać na te samoloty zamówienia eksportowe. Ze względu na swoją specyficzną konstrukcję oraz pewne wątpliwości odnośnie tego, jak to cudo będzie spisywało się w powietrzu, samolot Ił-102 nie zyskał zainteresowania odbiorców zagranicznych. Prototyp pozostał w zakładach Iljuszyna i powoli niszczał. W 2005 roku wszystko się zmieniło. Samolot poddano renowacji i umieszczono w Instytucie Badań Lotniczych imienia Gromowa.
A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, zapraszam do wspierania kanału. Kanał można wspierać na różne sposoby, na przykład za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu, ale także za pośrednictwem YouTube'a, który lubi wycinać mi różne bandyckie numery. No i bardzo chciałbym dzisiaj jeszcze raz podziękować za całe wsparcie, które otrzymałem od Państwa w ostatnich dniach i gorąco pozdrawiam wszystkich widzów, którzy wsparli mnie nie tylko finansowo, ale także dobrym słowem. Jest to dla mnie bardzo ważne. W najbliższym czasie będę rozważał przejście na inne platformy, a także inne metody wspierania kanału. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z Państwem. Dzisiaj jeszcze nie pozdrawiam widzów wspierających, ponieważ mam cały czas w pamięci to, ile osób wpłaciło mi grosz symboliczny na wirtualną kawę. No w niektórych przypadkach to nie był taki symboliczny ten grosz, dlatego trudno by ich było wszystkich tutaj wymienić. Stąd też bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.